Drodzy widzowie, dzisiaj muszę podzielić się z wami niezwykle ważną informacją, która dotyczy każdego emeryta w Polsce. Wszyscy wiemy, jak trudna jest obecna sytuacja, rosnące ceny w sklepach, coraz wyższe rachunki za prąd i gaz, a do tego niepewność jutra. Ale to, co właśnie się dzieje w kwestii emerytur, może całkowicie zmienić sytuację finansową seniorów. Uwaga! Właśnie dotarły do nas przełomowe informacje prosto z rządowych korytarzy. Trwają intensywne prace nad dodatkową waloryzacją emerytur. To nie jest zwykła plotka, to realna szansa na dodatkowe pieniądze dla emerytów jeszcze w tym roku. Jako ekspert od lat śledzący zmiany w systemie emerytalnym, muszę wam powiedzieć, że takiej sytuacji jeszcze nie było. Dlaczego? Bo po raz pierwszy rząd rozważa wprowadzenie drugiej waloryzacji w tym samym roku kalendarzowym. To może być prawdziwa rewolucja dla portfeli seniorów, ale jest jeden ogromny haczyk, o którym mało kto mówi. Istnieją pewne zagrożenia, które mogą sprawić, że część emerytów zostanie pominięta w tej dodatkowej waloryzacji. W dzisiejszym materiale szczegółowo wyjaśnię, kogo to dotyczy i co zrobić, żeby nie stracić ani złotówki z tego dodatkowego wsparcia. Za chwilę przedstawię Wam dokumenty, które wyciekły z ministerstwa, pokażę konkretne wyliczenia i powiem, jakie kroki musicie podjąć już teraz, żeby zabezpieczyć swoją emeryturę. To, co zaraz usłyszycie, może Was zaskoczyć, ale przede wszystkim pomoże uniknąć poważnych problemów finansowych. Wiecie, drodzy widzowie, kiedy wczoraj dotarły do mnie pierwsze informacje o planowanej dodatkowej waloryzacji, natychmiast zacząłem sprawdzać wszystkie możliwe źródła. Jako osoba, która od lat zajmuje się tematyką emerytur, mogę Wam powiedzieć, że sytuacja jest naprawdę bezprecedensowa. Rząd znalazł się pod ogromną presją, ponieważ inflacja nadal mocno uderza w portfele seniorów, mimo oficjalnych zapewnień o jej spadku. To, co najbardziej niepokojące, to fakt, że według najnowszych danych, które właśnie przeanalizowałem, ponad 60% emerytów w Polsce ma coraz większe trudności z opłaceniem podstawowych rachunków. Nie mówimy tu o dodatkowych wydatkach czy luksusach, ale o zwykłych, codziennych potrzebach, lekach, żywności czy opłatach za mieszkanie. Właśnie dlatego ta dodatkowa waloryzacja stała się tak gorącym tematem w rządowych gabinetach. Pozwólcie, że wprowadzę Was w szczegóły tego, co udało mi się ustalić. Według dokumentów, do których dotarłem, rząd rozważa wprowadzenie dodatkowej waloryzacji już w najbliższych miesiącach. Ale uwaga, to nie będzie taka sama waloryzacja, jaką znamy z marca każdego roku. Ten mechanizm ma działać zupełnie inaczej i właśnie tutaj pojawia się pierwsze poważne zagrożenie dla wielu emerytów. Otóż okazuje się, że planowana dodatkowa waloryzacja ma być uzależniona od wysokości obecnie otrzymywanego świadczenia. To oznacza, że nie wszyscy emeryci otrzymają takie samo wsparcie. Według wstępnych wyliczeń, osoby z najniższymi emeryturami mogą otrzymać nawet o 15% wyższe świadczenie, podczas gdy ci z wyższymi emeryturami mogą zostać całkowicie pominięci w tym dodatkowym wsparciu. Muszę wam też powiedzieć o czymś, co całkowicie umknęło uwadze mediów głównego nurtu.
W projekcie ustawy, który właśnie jest procedowany, znalazł się bardzo niepokojący zapis. Otóż dodatkowa waloryzacja może być uzależniona od stażu pracy. To oznacza, że osoby, które przeszły na wcześniejszą emeryturę lub miały przerwy w zatrudnieniu, mogą otrzymać znacznie niższe dodatkowe świadczenie. Pamiętajcie też, że cała ta sytuacja ma szerszy kontekst ekonomiczny. Inflacja, mimo że oficjalnie spada, nadal mocno uderza w portfele emerytów. Ceny w sklepach wcale nie maleją tak szybko, jak pokazują to oficjalne statystyki. Sam regularnie rozmawiam z wieloma emerytami i słyszę, że ich sytuacja finansowa wcale się nie poprawia, a wręcz przeciwnie, staje się coraz trudniejsza. Co więcej, dotarłem do informacji, że planowana dodatkowa waloryzacja może mieć wpływ na inne świadczenia, które obecnie otrzymują emeryci. Mówię tu o dodatkach pielęgnacyjnych, dodatkach mieszkaniowych czy innych formach wsparcia. Właśnie dlatego tak ważne jest, żeby dokładnie zrozumieć, jak te zmiany mogą wpłynąć na waszą konkretną sytuację. Szczególnie niepokojący jest fakt, że w projekcie ustawy znalazł się zapis o możliwości wprowadzenia tzw. progu odcięcia. Oznacza to, że emeryci, których świadczenie przekracza określoną kwotę, mogą zostać całkowicie wykluczeni z dodatkowej waloryzacji. To pokazuje, jak ważne jest, żeby już teraz przygotować się na nadchodzące zmiany i wiedzieć, jakie kroki należy podjąć. Otrzymuję od Was wiele pytań o to, czy ta dodatkowa waloryzacja będzie jednorazowa, czy może stanie się stałym elementem systemu emerytalnego. Z moich ustaleń wynika, że rząd rozważa wprowadzenie tego mechanizmu na stałe, ale z pewnymi modyfikacjami. To może oznaczać, że w przyszłości będziemy mieli do czynienia z regularnymi, dodatkowymi waloryzacjami, ale ich wysokość i zasady przyznawania mogą się zmieniać. Kolejna sprawa, o której koniecznie muszę Wam powiedzieć, dotyczy terminów. Wielu z Was pyta, kiedy dokładnie te zmiany wejdą w życie. Z dokumentów, które przeanalizowałem, wynika, że rząd planuje wprowadzenie tych zmian jeszcze przed końcem roku. Ale uwaga, to nie oznacza, że pieniądze trafią na wasze konta od razu. Proces wypłat może być rozłożony w czasie, a niektórzy emeryci mogą otrzymać te środki dopiero w przyszłym roku. To, co szczególnie wymaga waszej uwagi, to fakt, że aby otrzymać dodatkową waloryzację, może być konieczne złożenie odpowiedniego wniosku. Tak, dobrze słyszycie, w przeciwieństwie do standardowej waloryzacji marcowej, ta dodatkowa może wymagać od was aktywnego działania. Dlatego tak ważne jest, żeby śledzić wszystkie komunikaty z ZUS-u i być przygotowanym na ewentualne formalności. Muszę też wspomnieć o pewnym zagrożeniu, które wiąże się z tą sytuacją. Już teraz pojawiają się różni oszuści, którzy próbują wykorzystać zamieszanie wokół dodatkowej waloryzacji. Dzwonią do emerytów, podając się za pracowników ZUS-u i próbują wyłudzić dane osobowe lub pieniądze. Pamiętajcie, ZUS nigdy nie dzwoni z prośbą o podanie danych bankowych czy wpłacenie jakichkolwiek środków. Co więcej, według moich źródeł, planowana dodatkowa waloryzacja może być powiązana z sytuacją na rynku pracy.
To oznacza, że emeryci, którzy dorabiają do swojej emerytury, mogą być w innej sytuacji niż ci, którzy żyją wyłącznie ze świadczenia emerytalnego. To kolejny aspekt, który wymaga szczególnej uwagi i dokładnego zrozumienia nowych przepisów. Warto też zwrócić uwagę na to, jak ta dodatkowa waloryzacja może wpłynąć na system podatkowy. Z moich analiz wynika, że dodatkowe świadczenie będzie opodatkowane, ale mogą pojawić się pewne ulgi i zwolnienia dla emerytów o najniższych dochodach. To kolejny powód, dla którego warto dokładnie śledzić rozwój sytuacji i być na bieżąco ze wszystkimi zmianami. Otrzymuję też pytania dotyczące tego, czy dodatkowa waloryzacja obejmie również renty i inne świadczenia z ZUS. Z informacji, które posiadam, wynika, że planowane zmiany mają dotyczyć nie tylko emerytur, ale również rent z tytułu niezdolności do pracy oraz rent rodzinnych. Jednak zasady przyznawania dodatkowych środków mogą się różnić w zależności od rodzaju świadczenia. Kolejna ważna kwestia dotyczy emerytów mieszkających za granicą. Według projektu ustawy oni również mają być objęci dodatkową waloryzacją, ale w ich przypadku procedura może być nieco bardziej skomplikowana. Będą musieli spełnić dodatkowe wymogi formalne i możliwe, że będą musieli składać specjalne wnioski w polskich placówkach dyplomatycznych. To, co szczególnie chcę podkreślić, to fakt, że cała ta sytuacja jest bardzo dynamiczna. Projekt ustawy wciąż jest modyfikowany, pojawiają się nowe poprawki i zmiany. Dlatego tak ważne jest, żeby być na bieżąco i śledzić wszystkie oficjalne komunikaty. Pamiętajcie, że tylko informacje pochodzące z wiarygodnych źródeł są godne zaufania. Muszę też wspomnieć o pewnej kontrowersji, która pojawia się w związku z planowaną dodatkową waloryzacją. Chodzi o to, że środki na to wsparcie mają pochodzić z Funduszu Rezerwy Demograficznej. To budzi spore emocje wśród ekonomistów i ekspertów, którzy ostrzegają, że może to mieć długofalowe konsekwencje dla stabilności systemu emerytalnego. Na koniec chcę Wam przekazać jeszcze jedną, bardzo ważną informację. Otóż według moich źródeł, w najbliższych dniach ma zostać uruchomiona specjalna infolinia ZUS, gdzie będzie można uzyskać szczegółowe informacje na temat planowanych zmian. To bardzo ważne, żeby korzystać z oficjalnych źródeł informacji i nie dawać się wprowadzić w błąd różnym nieprawdziwym informacjom, które krążą w internecie. Drodzy widzowie, widzicie więc, że sytuacja jest naprawdę poważna i wymaga naszej czujności. Teraz przyszedł czas na podsumowanie najważniejszych faktów i powiedzenie Wam, co dokładnie powinniście zrobić. Po pierwsze, zachowajcie wszystkie dokumenty emerytalne w porządku i pod ręką. Po drugie, śledźcie oficjalne komunikaty ZUS, najlepiej przez ich stronę internetową lub infolinię.
I po trzecie, nie dajcie się nabrać oszustom, którzy już próbują wykorzystać tę sytuację. Obiecuję Wam, że będę na bieżąco informował o wszystkich zmianach w tej sprawie. Już przygotowuję kolejny materiał, w którym pokażę Wam dokładne wyliczenia i wzory wniosków, które mogą być potrzebne. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, dajcie koniecznie kciuka w górę, to pomoże dotrzeć z tą ważną informacją do innych emerytów. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału i włączeniu dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych ważnych informacji o Waszych emeryturach. A w komentarzach koniecznie napiszcie, co sądzicie o tych zmianach i czy według Was ta dodatkowa waloryzacja rzeczywiście pomoże emerytom. Wasza opinia jest dla mnie bardzo ważna. Zanim się pożegnamy, chciałbym jeszcze wspomnieć o czymś bardzo istotnym. Właśnie uruchomiliśmy specjalną grupę wsparcia na Facebooku, gdzie na bieżąco będziemy informować o wszystkich zmianach dotyczących emerytur. Link do grupy znajdziecie w opisie pod filmem. Dołączcie do nas, wspólnie łatwiej będzie nam śledzić wszystkie zmiany i bronić naszych praw. A już w przyszłym tygodniu specjalnie dla Was przeprowadzę wywiad z ekspertem ZUS, który odpowie na wszystkie Wasze pytania i wątpliwości dotyczące dodatkowej waloryzacji. Jeśli macie jakieś konkretne pytania, zostawcie je w komentarzach pod tym filmem. Pamiętajcie też, że na moim kanale znajdziecie wiele innych przydatnych materiałów dla seniorów, od porad prawnych, przez informacje o dodatkowych świadczeniach, aż po praktyczne wskazówki, jak oszczędzać na codziennych wydatkach. Na koniec chcę Wam wszystkim podziękować za to, że jesteście ze mną i że tak licznie uczestniczycie w budowaniu tej wspaniałej społeczności. To właśnie dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i docierać z pomocą do coraz większej liczby emerytów. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pamiętajcie, zawsze jestem po Waszej stronie.